Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Konrado kropka P L, a to, jak sam tytuł u góry mówi, jest tryb hardcore. Tak, postanowiłem założyć sobie taką nową serię z trybu hardcore, ponieważ jeszcze takiego czegoś na moim kanale nie było. Ani razu, tak, dokładnie nie było. Ym. I tak, no jakoś nie wiem, dlaczego wpadłem na ten pomysł w ogóle. Yy, postanowiłem choćby nawet to nagrać to wszystko. Stawimy sobie na normal, ok. Ym. Tak, próbowałem nagrać coś z Penguin Packa, ale na razie jeszcze yy, nie będę tego nagrywał, ponieważ nie mam czasu nagry-, nagrywać takich y, dłuższych serii, a hardcore wydaje mi się, że nie będzie taki długi. Ze mną naprawdę hardcore nie będzie długi. Ale to zobaczymy. Tutaj sobie przyciszymy troszkę dźwięki z gry. Ym, tak, wyregenerował się jakiś świat, gdy ja sobie tak awczyłem. Chwilkę. To się tam coś regenerowało. Tak, generowało, wyregenerowało. To już jest mniej ważne. A tymczasem zabijam sobie krówki, aby mieć jedzonko. Okej, zabiliśmy. Z wszystkich krów leciała tylko e, jedna skóra. Świetnie. Tak, bardzo wkurza mnie to w wersji jeden siedem cztery, że dodano, e, nie wiem, czy tylko na serwerach, czy tutaj e, na singlu też jest tak, że dodano e, właśnie e, szybsze no, zmniejszanie się głodu. I bardzo szybko to ubywa. Okej, na hardkorze jedzonko jest najważniejsze, dlatego teraz zbieram sobie to wszystko, a za chwilę zaczniemy zbierać drewno, bo już niedługo zacznie się y, noc i wtedy będziemy mieć przekichane, naprawdę. Y, myślę, że... Shit, shit, shit. Z tymi się to ja się nie bawię się. Ej, odejdź ode mnie. Dobra, zabijemy go. Przynajmniej się postaramy. Shit, wybuch. Dobra, nic nam nie zabrał, nie zabrał obrażeń. Przynajmniej mamy trochę dirta. Sobie jeszcze zabierzemy. I teraz możemy iść tam. Widzę tam krówki. Jeszcze kurczaka sobie zabijemy na trzy, cztery hity. Okej. Zjemy sobie jeszcze coś szybko. A na razie tylko to, bo i tak będziemy robić yy, ten.
No, piecyk, żeby to wszystko usmażyć. E, tak. Zobaczymy, ile odcinków z tego wszystkiego hardcora wyjdzie. Ile to będzie filmików na moim kanale. Bo jak na razie to mało takich serii, więcej było sprint parkourów, ale teraz postanowiłem nagrywać więcej właśnie odcinków z moim udziałem. Z jakim udziałem? Z moim udziałem, no proste, że z udziałem, ale z głosem, tak? Yy, żeby było więcej takich odcinków głosowych. No jejku, ale te krowy są. Dzisiaj tak trochę ciszej, bo jest już trochę późno. I dlatego mówię trochę ciszej. Tak. Zabijamy sobie to wszystko, żebyśmy mieli żarcie. Tam widzę klocka w powietrzu. Nie, to jest chyba nie wyregen... Nie. Tak, klocek w powietrzu, dokładnie. Tak, mogą być jeszcze czasami małe lagi z powodu y, właśnie y, wyregenerowania się świata. Okej, mamy wełnę. Już mamy dwie wełny praktycznie. Tutaj to nie ja rozwalałem, od razu się przyznaję, że to nie ja. Nie wiem, chyba się takie zrobiło samo już. I ok, mamy już trzy wełny. Teraz jeszcze szybko sobie pozabijamy te e, świnki. I możemy iść, tak. O Jezus. Dawno nie jeździłem na świnie, teraz sobie tak wyobraziłem. Właśnie. I tak, postanowiłem, że może e, za niedługo zacznę też, coś mnie tak nabrało właśnie na mody, takie jakiś Pingwin Pack, czy Rezi Pack, czy coś w tym stylu, żeby nagrać jakieś Minecraft na modach, czy coś w tym deseń. I myślałem, myślałem, ale jakoś tak w, nie wpadałem na pomysł, żeby nagrać hardcora, no i nie wiem, tak jakoś zabrało mnie na hardcora, żeby od razu nabrać, nagrać, nie nabrać. No i zacząłem nagrywać już dzisiaj, także nie wiem, może postaram się wrzucić jeszcze dzisiaj ten odcinek na YouTube, chociaż nie wiem, wątpię. Wątpię, że już dzisiaj wrzucę, ale zobaczymy, może się postaram i coś z tego wyjdzie. Okej, widzę, o, wioska. Bardzo fajnie. Mamy wioskę e, na początek. Wiecie co, na początek sobie zbierzemy tam cztery drewna, bo to jest w końcu najważniejsze, co może być. Dlatego bierzemy sobie szybko, rąbiemy drewno. Zrobimy sobie jakieś e, narzędzia od razu. I ruszymy do tej wioski, póki jeszcze jest dzień. Wiecie co, nawet nie wiem, słońce jest tutaj, ale ono zapieprza, także Y, to nam wszystko wystarczy, a ja przez tą noc już wiem, że przenocuję u właśnie wiosce. U tych ziomeczków. Y, tak. Co on nam tutaj oferuje? szesnaście wełny, jeden emerald. Nie, dziękuję. Dobra, idziemy sobie do wioski. Widzę, że coś uboga ta wioska, wioska, ale to jest kowal? Coś mi się kojarzy to właśnie, to u góry, że to zawsze jest kowal. Oby. Fajnie by było bardzo. No i jest kowal, tak dokładnie. Tak jak mówiłem, może znajdziemy coś przydatnego dla nas. W piecykach nic jak zwykle nie ma, ale jest skrzyneczka, w której znajdziemy tylko hełm. No niestety, ale zawsze to jest coś. Zawsze jakiś armor dla nas. Zobaczymy, co nam tutaj oferują ziomeczki nasze. Co chcesz od nas? Aha. Chlebki to ja sobie mogę teraz zrobić, wiesz? E, tak, zbierzemy sobie jedzenie, póki możemy. Nie wiem, sadzonki po co zbieram, kompletnie nie wiem. W sumie przecież one mogą przez noc urosnąć. O shit, niechcący, sorki. Ups, znowu. I okej, tam była lawa, ale to już nas nie interesuje w większości, ponieważ... Co tutaj jeszcze z nami macie? Co macie z nami do pogadania, co? Same... What the fuck? Co one tutaj robią? We dwie? A, tu mam pomysł. A, świń się nie da? Dobra, nieważne. Okej, jest noc. Albo mi się zdaje. <laughs> Dlatego ja... Ziomuś się zamknął. Dlatego ja szukam jakiegoś domku z drzwiami. Okej, musimy tego typa stąd wygonić. Albo i nie. Nie musimy. Zrobimy sobie tak i tak. Mhm. Zrobimy sobie szybko łóżeczko i pójdziemy spać, żebyśmy jakoś przeżyli. Dobra, z ziomeczkami się prześpimy. <laughs> E, Okej, jest już dzień. A, zrobimy sobie... Nie, nie, robić, nie robić, może lepiej. Nie, trzeba zrobić. Okej, słyszę, że pewnie będą jakieś potworki na zewnątrz. Na pewno muszą być pewnie. Ale się trochę cykam, żeby nas tutaj gdzieś nie zaatakowały. Jak na razie widzę, że mało tych potworków jest tutaj ogólnie. Na całym, na całej mapie w sumie. Bo to pójdziemy sobie na pustynię, tak. Najpierw pozbieramy drewno, a potem pójdziemy na pustynię. Yy, o, fajny teren tutaj jest trochę. Nie wiem, nie wiem, jak będzie w ogóle wyglądał nasz domek, nasze przyszłe granie na tym hardkorze, ale ten, ale teraz właśnie tak sobie pomyślałem, może by tak w wiosce zrobić swój taką, taką swoją wioskę, o, tak można powiedzieć, ale w sumie od, gdy to całe już pomyślałem, to chyba raczej nie.
Bo to za dużo roboty, trzeba byłoby zbierać minerały, a tak to zrobimy jakiś swój własny fajny domek. Przynajmniej się postaram jakiś fajny ogarnąć. E, tak, na Penguin Packu zarąbiste właśnie jest to, że e, jeszcze dodam, e, że, że można sobie po prostu, o fuck, że można, co ja miałem mówić? Aha, że są na przykład zamiast takich, o tych, są takie, krz, jakby to powiedzieć, drzewka małe, na których rosną mm, jedzonka, tak? Na przykład jakieś te, yy, jakieś załóżmy, no nie wiem, poziomki czy coś w tym stylu, tak? Maliny i tak dalej, yy, po to, żebyśmy na przykład mogli, yy, mogliśmy nie, za, nie zagłodować, tak? Bo można umrzeć na głód, jak to zawsze mówią. Yy, tak. Dobra. Zabijemy sobie świnkę. Skillofa, nie wiem czemu skillofa. Będę zabijał teraz skillofa, bo zrobię sobie kamienny. A jest szybciej zabić skillofa yy, niż słabki, fabki. Dobra. Chyba że wykopiemy sobie tutaj coś, jakiś węgiel, ale chyba nie. Nie będę wykopywał z wioski minerałów. <gasps> Ale ja mam farta, no nie. No nie, no nie, to jest niewiarygodne. Co tutaj się teraz dzieje? Ogarnijcie sobie to, bo ja to widzę normalnie na własne oczy. To sobie pożyczę. Dobra, szybko. A robimy tutaj sobie szybko wszystko. I się zwijamy do tej piramidy, którą tam przed chwilą zauważyłem. Normalnie piękny ten świat nam się wygenerował na hardcora. Normalnie przecudny jest. Nie wiem, czy tutaj coś będzie. Nie mam race minimapy. Wkopę się tylko troszeczkę, ale nie chce mi się. Dobra, potem to obczajmy. A tymczasem, jak widzicie, zakopana piramida. Tak, to co kocham. Fuck yeah. Boję się, że tutaj będą po prostu jakieś niestworzone potworki. <laughs> Niestworzone. Czemu powiedziałem niestworzone? Nie mam pojęcia. Ale to nic. Weźmiemy sobie trochę wełny. Zawsze się przyda taka pomarańczowa. Jakiś dywanik, jakieś coś w domku będzie można ogarnąć. A tymczasem sobie to rozwalamy, żeby się tam dostać. Ale widzę, że tam jest ciemno, a ja nie mam pochodni, więc będziecie musieli to chyba przeżyć na chwilę, że będzie ciemno. Nie, nie będzie ciemno. Hehe. Fuck, fuck, fuck. Nienawidzę tych skoków. Tak kocham to w piramidzie, że tu są zawsze cztery skrzynki. Jej, mamy to za sobą. Tego się bałem najbardziej.
Jest, już mamy siodła. Już się bardzo cieszę z tego powodu. Uuu, ile złota. To nam się nie przyda. O, diaksy nie ma. Ale jest dobrze, mamy dwa armory na świnki. Mamy, powiem wam, świetne itemki tutaj, moim zdaniem. trzy, cztery, pięć. Świetne. To mamy trzy siodła, mamy dwadzieścia dwa złota, siedemnaście kości. Mamy dwie, y, dwa armory, chciałem powiedzieć. Y, tak, zakopani jesteśmy tutaj. Niestety. Musimy się, auć, wydostać na górę. Czym prędzej. Tak właśnie po to chciałem iść na pustynię, ale widzę, że tutaj się wygenerował nam przepiękny świat, także nawet nie mamy o czym rozmawiać. I sobie wyjdziemy na zewnątrz, póki jest jeszcze czas. Weźmiemy sobie, zbierzemy trochę kaktusa, póki już jesteśmy tutaj na pustyni i pójdziemy na dżunglę. Nie wiem, tam widziałem dżunglę, no ale mogłaby być ta, jak to się nazywa? To nie jest dżungla, to jest akacja. Tak, to jest akacja. Nie pamiętam, w akacji, w ogóle powiem wam tak, na akacjowym biomie nie byłem jeszcze ani razu, naprawdę ani razu nie byłem. Jest akacja? Akacja. Tak, nie byłem jeszcze ani razu. Przysięgam wam, że nigdy nie miałem tego drewna w ręce nawet. Dlatego idę po nie. Może ono jest jakieś ładne, nie mam pojęcia, naprawdę. W ogóle. Ale jak widzę, takie wygląda jak sraczko-buraczkowe trochę. Tak tutaj jakieś świeci się jak psu jaja. Zobaczymy. Aha. Tak, wywalimy sobie niepotrzebne takie itemasy. No po co nam jedna wełna? To też już nam niepotrzebne. Okej, myślę, że tyle da, to też wyrzucimy. E, tak, zobaczymy sobie, jak to całość wygląda. Nie, to jest akacja, tak. Jezus, to jest strasznie brzydkie, nawet tego nie zbieram. Na co to komu? Przecież to jest tak brzydkie, że można byłoby się pokichać chyba. To jest za brzydkie, żeby zbierać, ale zbieram sobie normalne e, drewno. Zobaczymy, co jest za tą górą. Bo może jest coś fajnego, ale nie, chyba nie. Czekajcie, co taka mgła jest? Aha, off. Okej. Zobaczymy. Tam gdzie też jest akacja, tam jest pusto, więc... No nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Czy iść tam? Chyba tam pójdę. To chyba wywalę od razu. Przecież to jest za brzydkie. Zobacz. Chociaż w sumie takie pomarańczowe, fajne nawet. Ale nie, z tego coś zbudować to bez przesady. Nie, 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 dziękuję.
Zabiję go z kilofa. Znaczy ją. Kura. Coś nam się słabo renderuje. Mamy ustawiony fast render. Nie wiem, co jest. Aha, właśnie. Też denerwuje w jeden siedem cztery to, że jak się idzie po piasku, to jeszcze szybciej spada ten głód. I, i trzeba naprawdę bardzo dużo jedzonka. Skąd to się tutaj wzięło? I trzeba naprawdę bardzo dużo jedzonka, żeby, żeby przeżyć, tak? E, tak, w kolejnym odcinku myślę, znaczy jeszcze na pewno ponagrywam chwilę, ale tak tylko informuję, że w następnym odcinku to będzie, mm, nie wiem, nie wiem, oj, mało, mało ścina, bo się jeszcze świat renderuje, tak nie byliśmy tutaj jeszcze w tym miejscu. Yy, w następnym odcinku nie mogę się w końcu wysławić. Będziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca na zamieszkanie, bo jak na razie to sobie tak chodzimy i, i po prostu zbieramy drewno, yy, jedzenie, tak ogólnie zbieramy E Q, tak, żebyśmy mogli potem znaleźć fajne miejsce, robić domek, zbierać dalej itemy, ustawić sobie. Może na następnym, na następną, chciałem powiedzieć, na następny, Jezu, nie mogę się wysławić coś. Na następny odcinek wgram Rei's Minimapę. Tak, mogłem to w sumie usmażyć. Wgram Rei's Minimapę, żebyśmy mieli waypointy i mogliśmy się nie pogubić. Fajnie by było. I okej. Lecimy dalej. Może coś tutaj znajdziemy jeszcze. Tam jest, to jest chyba ta sama pustynia, chociaż nie wiem, nie wiem, nie powiem, bo nie wiem. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Może tam coś będzie, może coś się przejawi. Może jakaś druga piramida. O, grzybek, halucynek. Yy, tak, mogę zmienić tekstur paka, jeżeli chcecie. W sumie sam teraz mogę zmienić, jakoś zapomniałem, nie wiem, weźmiemy sobie tekstur paka Brema. Musimy sobie sekundę poczekać na tego wgranie tekstur paka, jak to zawsze. A tymczasem, o, jest właśnie. Tak, bardzo fajny jest to tekstur pack. Spodobał mi się, a szczególnie, yy, a szczególnie wszystkie właśnie yy, takie jak skrzynka rzeczy, to bardzo są fajne. Yy, lecz no, na słabszych komputerach nie polecam, bo naprawdę mogą zmniejszyć liczbę F P S-ów. Tak, co to jest w ogóle za drzewo? To jest chyba to najciemniejsze. Czy to jest to ciemne? Najciemniejsze chyba. Tak, przyda nam się grzybek, nie powiem, że nie. Ale jak na razie mamy tylko... No, już więcej.
Czum, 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 czum. Czum, czum, czum. Okej. Aha, właśnie. I chciałem wam y, oświadczyć jedną rzecz. Dlatego może jeszcze nagram jutro przez... Y, jutro nagram dwa odcinki, tak, y, bo to będzie właśnie, zapomniałem o najważniejszym wam powiedzieć tak naprawdę. I robi się noc. Y, szybko wam powiem, y, że przez... Y, raz, czekajcie, jutro mnie nie będzie. Środa, czwartek, piątek, sobota. Przez pięć dni mnie nie będzie, tak? I poinformuję was yy, w audiologu chyba. Chociaż jeszcze nie wiem. Może w którymś z odcinków, yy, dlaczego i, i ogólnie nagram może tam dwa, trzy odcinki, po to, żebyście po prostu sobie to mogli oglądnąć. A jak przyjadę, to będziemy nagrywać coraz więcej, coraz więcej, ale niestety kończą mi się ferie, więc tych odcinków będzie y, troszkę mniej, chociaż i tak będę starał się coraz więcej nagrywać tych odcinków wszystkich. Także w tym odcinku jeszcze sobie tutaj gdzieś zakończymy ten odcinek dzisiejszy. Tutaj mam jeszcze grzybka, ale to już go zbierzemy w następnym odcinku. Y, a w sumie nawet na tym grzybku się tutaj osiedlimy. Na razie, tak na chwilę. Okej. Jeszcze sobie czymś tutaj. Potem i tak to zepsujemy. Nie tak. Dobra, szybko, bo nas tu zaraz będą bić. Nie wiem, czym się da, czym się da. Także w tym odcinku byłoby to na tyle. Yy, jeszcze sobie prześpimy się. <laughs> Chłe, chłe. Okej, przespaliśmy się, a także ja serdecznie was zapraszam do oglądania. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie i cześć. Pa!